No. Chcesz sobie coś kupić, dżinsy, kurwa? Ciężkie czasy, kurwa, nastały. Jakiego chuja mnie filmuje, zobacz, mam. Kilo, kurwa, zobacz. Baterię chcesz kupić, kurwa? Zobacz.
Jest trochę tego, Bogdan, jest.
To pojebane.
Będzie balet, kurwa.
Jak chuj dzisiaj będzie.
Będzie.
A ja, kurwa.
A na dziewczynki też ruszasz?
A dziewczynki to płyny opierdolimy.
Aha.
Te trzy plastiki opierdolimy.
To w jakiej cenie dzisiaj sprzedajesz? Będzie tanio?
Ale panie kolego, powietrza trochę mało.
No, powietrze.
Dobra, bywa.
Żeby ci te kółeczko się nie upierdoliło po drodze, ty. Ahoj!
Ja was pozdrawiają.
Trzymają się! Trzymają się, panie. Aby kółeczko nie odpadło.